Gdybym dziś miał zero na koncie, żadnych znajomości i musiałbym zaczynać od nowa, zrobiłbym to wszystko dokładnie tak samo. A wiesz dlaczego? Bo ja tak właśnie zaczynałem. Praca na produkcji w Niemczech, brak kasy, toksyczne środowisko, zero energii do życia. I pewnego dnia powiedziałem sobie, albo zmieniam wszystko, albo zostaję tam, gdzie jestem. Po pierwsze, odciąłem się od ludzi, którzy mówili: nie da się, po co ci to, i tak ci nie wyjdzie. Nawet jeśli to rodzina czy znajomi. Trzymanie się ich to był mój największy hamulec. Po drugie, wszedłem od razu do środowiska, które właśnie żyje rozwojem, wynikami i działaniem. GCE Elite dały mi więcej niż całe moje studia, bo tam są ludzie, którzy cisną i ciągną cię w górę. I po trzecie, nawet jakbym nie widział efektów od razu, zapierdzielałbym dzień w dzień, bo wiem już, że efekty nie przychodzą właśnie od razu. One przychodzą, kiedy działasz, gdy ich jeszcze nie widać. Chcesz wystartować od zera, jak ja, ale szybciej i mądrzej? Napisz mi w komentarzu start i pokażę Ci, co bym zrobił dziś, krok po kroku.